Cześć! W tym odcinku powiem Wam coś o rodzajnikach i o rodzajnikach nieokreślonych, których używamy w języku hiszpańskim. O problemie z rodzajnikami już Wam wspominałam w poprzednich filmach. Wspomniałam Wam o tym, że takiego tworu nie mamy w języku polskim, dlatego ciężko jest nam zrozumieć, o co z tym wszystkim chodzi. Przypomnę jednak, że generalnie mamy dwa rodzaje rodzajników: określone i rodzajniki nieokreślone. Może jednak pojawić się coś takiego jak rodzajnik zerowy, czyli nie stawiamy nic przed rzeczownikiem. Dzisiaj skupię się jednak na rodzajnikach nieokreślonych. Zanim to jednak zrobię, powiem Wam, czym rodzajnik w ogóle jest. Słownikowo jest to specyficzny rodzaj przedimka, wyraz występujący przed rzeczownikiem i tak dalej. A po ludzku, no to Hiszpanie nie lubią gołych rzeczowników, więc stawiają przed nimi coś. Tym czymś jest właśnie rodzajnik. Rodzajnika samego w sobie raczej się nie tłumaczy. Raczej, bo pod koniec filmiku powiem Wam, jak możemy, nie zawsze, ale możemy przetłumaczyć rodzajnik. No dobra, a od którego rodzajnika mamy użyć? Najogólniej zależy od tego albo co autor miał na myśli, czyli co chcieliśmy powiedzieć, albo od konkretnego rzeczownika, którego używamy w zdaniu. Niektóre rzeczowniki narzucają już nam konkretny rodzaj rodzajnika. No dobra, jakie mamy formy tych rodzajników? Może być rodzaj męski albo żeński. To, czy jest, czy nie ma rodzaju nijakiego, to zadam Wam to pytanie. Jest to troszeczkę bardziej skomplikowane, może na inny filmik, natomiast mamy ogólnie liczbę pojedynczą i mnogą, rodzaj męski i rodzaj żeński. To nas najbardziej interesuje przy rodzajnikach nieokreślonych. No i konkretne przykłady. Widziałam wypadek. Są sympatycznymi chłopcami. Zwróćcie uwagę, że rodzajnik zawsze dopasowuje się do rzeczownika. Jeżeli rzeczownik, i to rzeczownik narzuca rodzaj męski albo żeński i liczbę pojedynczą lub mnogą. Ma ładną buzię, są radosnymi dziewczynami.
Dobra, przechodzimy do użyć rodzajników nieokreślonych. Używamy wtedy, kiedy wyraz pojawia się po raz pierwszy w rozmowie, jako coś wcześniej nieznanego. Mam dla Ciebie prezent. W odniesieniu do jednej rzeczy, obojętnie której, jakiejkolwiek, z całej kategorii. Dasz mi długopis? Kiedy mówimy też, że coś się gdzieś znajduje. Jabłko leży na stole. No dobra, no to jak możemy przetłumaczyć? Liczbę pojedynczą możemy czasem przetłumaczyć jako jakiś, pewien, jeden, jedna. Mam jednego psa. Tutaj w znaczeniu również liczebnika, bo un to też jeden. Liczbę mnogą. Liczba mnoga może znaczyć jacyś, kilku, parę. Jedzą jakieś kanapki. Dzięki za obejrzenie. Jeśli masz jakieś pytania, chcesz coś dodać, zostaw komentarz. Jeśli Ci się podobało, łapka w górę. Jeśli chcesz więcej, zasubskrybuj. Do następnego. Cześć!